Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Jak widzicie, kolejne pudełeczko pełne kosmetyków. Bardzo dobry zakup, bardzo dobra cena. Zobaczmy, co jest w środku. No jak zwykle mamy tutaj uloteczkę informacyjną, oczywiście kokardeczka, naklejka, papierek, wszystko. Gdybyśmy nie wiedzieli, jaki kosmetyk, to możemy sobie tutaj wszystko wyczytać. Jak widzicie, ulotka jest bardzo kolorowa. Proszę bardzo. I piękne wnętrze nas wita. Co mamy w środku? Sprawdźmy. E, czarnuszka kanabo, krem do stóp i na popękane pięty. Intensywnie nawilżenie, ukojenie skóry. Bardzo duży krem. E, kiedyś z niego był krem, z tej firmy był krem do rąk, nie wiem, czy pamiętacie. Kolejny kosmetyk to mamy antyoksydacyjne serum odbudowujące trzydzieści pięć plus. No, <laughs> trzydzieści pięć plus w sumie no, nie dotyczy mnie, ale powiem Wam szczerze, że te znaczki nie zawsze są takie, em, że musimy się do nich stosować. E, tutaj jest napisane, że redukuje pierwsze zmarszczki, wyrównuje strukturę skóry, działa antyoksydacyjnie, niweluje oznaki zmęczenia, także jak najbardziej, jeżeli mamy takie oznaki, możemy sobie wypróbować. No wiadomo, że raczej dziewiętnaście lat lepiej nie testować takich kosmetyków przeznaczonych do skóry dojrzałej lub bardzo dojrzałej, no ale mi już tak niewiele brakuje, także <clears throat> bardzo fajny kosmetyk akurat mojej skórze przed tutaj latem, w trakcie wiosny na pewno się przyda taka bomba. Żel peeling do mycia twarzy, kwas migdałowy Tołpa, hipoalergiczny, bezzapachowy, usuwa nawet głębokie zanieczyszczenia. No, jak widzicie, produkty pełnowartościowe, bardzo fajne. Tołpa dość dobra firma, także bardzo fajnie. Tutaj mamy biolik. Kolejny kosmetyk to Volare Cosmetics Fruity Hands Shea Butter Kiwi Water, czyli woda z kiwi i masło shea, krem do rąk. Bardzo piękne opakowanie, takie do torebeczki, w ogóle takie wiosenno-letnie, ekstra. Kolejny tutaj kosmetyk to Naturbox, szampon. Szampon, szampon. E, czy jest po polsku napisane, jaki to jest szampon? Hmm. No nie widzę tutaj. No nie, jest szampon, ale jaki? Hmm. Wegańska formuła.
No tak za bardzo po polsku za dużo nie ma. Jaki to dokładnie jest. Jest napisane tylko szampon i to tyle. Natomiast nie ma napisane, czy to jest do włosów kolorowych, czy, czy farbowanych, czy innych. Natomiast o tak wygląda. W sumie możemy sprawdzić na ulotce. Odżywczy szampon do włosów z olejem arganowym. Ok, także o szamponie już coś wiemy. Jak widzicie, wszystkie produkty są pełnowartościowe. Mamy tu kolejny mango and pomarańcza, zawrót głowy owocowy fruito. I tu jest, to jest, kochani, odżywczy balsam do ciała żelowej konsystencji. Hmm, dość śmiesznie wygląda, ale w ogóle te wszystkie opakowania są takie właśnie letnie, kolorowe, bardzo fajne. No i ostatni kosmetyk, Candy Boom z Ingrid Eyeshadow Palette, czyli paleta do e, oczu. Zobaczmy, co tam się kryje w środku. No jak widzicie, bardzo fajne opakowanie, piękne po prostu. Muszę tutaj sobie pomóc drugą ręką. E, mamy paletę cieni, takich <laughs> dość kolorowych i rażących. No, co e, kawałek moda się zmienia na te kolory, a w makijażu można pozwolić sobie, zwłaszcza takim wyjściowym, na wszystko. Także jak widzicie, bardzo fajne, ciekawe kosmetyki. Tutaj już nic więcej nie ma, poza oczywiście tymi papierkami, <laughs> które jak zwykle, będę to powtarzać, robią niezły bałagan. Czyli mamy tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pięknych, wartościowych kosmetyków. Mnie to pudełko bardzo cieszy, jestem z niego zadowolona. Podzielcie się swoimi komentarzami, czy również korzystaliście z którychś z tych już kosmetyków, testowaliście, czy Wam się podobały. No ja z tego pudełka naprawdę jestem bardzo zadowolona, zwłaszcza za tą cenę, którą zapłaciłam. Do kolejnego odcinka, kochani, trzymajcie się, hej, hej, hej!